Szanowni Państwo, trzeci odcinek Wideoinformatora. Pomoc Kościołowi w Potrzebie pokazuje Państwu różne miejsca na świecie, gdzie Kościół boryka się i z prześladowaniami, i z różnymi innymi problemami wynikającymi z trudnej sytuacji. Tak jak chociażby w Ziemi Świętej, w strefie Gazy, bardzo dobrze znamy te wszystkie dramatyczne zdjęcia. Pokazujemy dlatego, żeby uświadomić Państwu, że z jednej strony my, jako ludzie, jako tworzący mistyczne ciało Chrystusa, chcemy tym ludziom pomagać i pokazywać, że nie są sami w ich cierpieniu.
Maj dwa tysiące dwudziesty czwarty to już trzecie wydanie naszego wideoinformatora. Zobaczmy, co dziś przed nami. Niesiemy pomoc, czyli jak P K W P pomaga na świecie. Polska mąka dla Libanu. S O S dla Ziemi Świętej, pomoc ciągle potrzebna. I apel o modlitwę. Rozmowa z patriarchą Ziemi Świętej.
Nasz nowy asystent kościelny, ojciec Anton Lesner, bardzo mocno dziękuję też i gorąco za pomoc materialną, ale podkreśla, że ta pomoc ma sens wtedy, kiedy ona jest połączona z modlitwą, z tym wymiarem duchowym, bo Kościół to nie tylko ten materialny wymiar, ale i duchowy. W jego apelu do Polaków, w jego apelu do nas zrozumiemy, dlaczego powinniśmy te dwa aspekty pomocy łączyć. One wtedy mają sens. Pomoc Kościołowi w Potrzebie, papieskie stowarzyszenie, które pomaga w wielu rejonach świata ocierać łzy uczniów i uczennic Chrystusa, którzy dzisiaj płaczą, niesie pomoc Kościołowi prześladowanemu. Ojciec podczas mszy świętej bardzo mocno podkreślił, że czasami ważniejsze od tej pomocy materialnej jest przynoszenie nadziei i miłości tym ludziom, którzy cierpią. Znam to chociażby z mojego osobistego doświadczenia w Aleppo, gdzie ludzie nam mówili: dziękujemy wam, że jesteście, bo w ten sposób pokazujecie nam, że ktoś o nas pamięta.
Es, wir müssen uns bewusst sein, Paulus sagt uns, wenn wir
Musimy być tego świadomi, że to, co święty Paweł nam mówi, że jeśli naszą nadzieję pokładamy tylko na tym świecie, no to nic nas nie wyróżnia od pozostałych, ale jako chrześcijanie mamy nowe życie w Jezusie Chrystusie, bo Jezus Chrystus jest nowym stworzeniem. Stare umarło, nowe żyje. Stary człowiek umarł, nowy człowiek ma się w nas narodzić. Jezus nam powiedział, to co uczynicie jednemu z tych moich najmniejszych, mieście uczynili, a czego nie uczyniliście, mnie nie uczyniliście. Musimy jednak pamiętać także o tym, że oprócz pomocy materialnej przynosimy też życie wieczne. Ten wymiar duchowy musi być bardzo mocno podkreślany.
Dajemy tym ludziom nadzieję na życie wieczne, na wieczną miłość, bo chrześcijaństwo nie kończy się tylko na tej ziemi.
Seine Liebe zu den Menschen zu bringen, das ist eine übernatürliche, ewige Liebe.
Pomagając ludziom przetrwać te trudne sytuacje na tej ziemi, pomagamy ludziom dojść do zbawienia, dajemy coś, czego świat nie może dać.
Und das gibt eine Hoffnung, die die Welt nicht geben kann. Manchmal könnte man meinen, in manchen Gegenden der Welt, man baut vielleicht eine Kirche auf und zwei Jahre später ist sie wieder zerstört.
Ktoś powie, że w niektórych rejonach świata odbudowywujemy kościół, a potem po dwóch latach wybucha wojna i ten sam kościół jest niszczony.
Das macht ja keinen Sinn. Wir investieren Geld und es hat vielleicht nicht gebracht, die Welt uns innerweltlich erwarten tut.
I ktoś powie, że ta pomoc nie miała sensu. Ale to, czego nie zniszczy wojna, czy nie zniszczą bomby, to jest ta miłość, która wyraża się w tym, że tysiące ludzi chciało pomocy w budowaniu tego kościoła, tam, gdzie on był tak bardzo potrzebny.
Aber was es bringt, ist die Liebe von tausenden Menschen, die dafür den Beitrag der Witwe gegeben haben. Ihre Liebe bringen wir zu den Menschen und die stiftet eine Hoffnung, die über diese Welt hinausreicht und wirklich den Menschen etwas gibt.
Pamiętajmy, że w wielu przypadkach przynosimy chociaż ten symboliczny grosz ofiarny wdowy. Pamiętamy odpowiedź Chrystusa na to pytanie, kto złożył największą ofiarę.
So, wir sollen unsere Arbeit professionell machen, wir sollen prüfen, wie, in was wir investieren, aber uns auch bewusst sein, dass wenn wir nicht Jesus bringen, dann bringen wir zu wenig.
Ta wdowa, która dała swój ostatni grosz. Oczywiście musimy to robić profesjonalnie, w duchu odpowiedzialności za powierzone nam pieniądze, ale też musimy mieć świadomość, że jak nie przynosimy Jezusa, to przynosimy ciągle za mało.
Wenn wir nicht den Himmel bringen, bringen wir zu wenig. Wenn wir nicht eine übernatürliche Liebe bringen, dann bringen wir zu wenig.
Jeśli nie przynosimy tej prawdziwej miłości, to przynosimy za mało.
Und da bin ich sehr, sehr dankbar, dass unsere Herr auch so ein pastorales Werk Pastorales Werk bedeutet, dass der wahre Pastor, nämlich Christus, in der Mitte unserer Arbeit steht.
Musimy o tym zawsze pamiętać. Musimy pamiętać, że ten prawdziwy pasterz, Pan Jezus, stoi zawsze w środku naszej misji.
Deshalb feiern wir täglich die Eucharistie, deshalb beten wir.
Tak, Pater Anton i Zaga Polish. Szanowni Państwo, widzimy, że nie tylko ta materialna pomoc jest bardzo ważna, ale również to przynoszenie nadziei, bo Chrystus jest nadzieją dla wielu ludzi i przynośmy ją. To, co ojciec Anton powiedział, a muszę powiedzieć, że mówi to fachowiec, bo był doradcą w wielu firmach finansowych, zanim został kapłanem, jest pasjonistą, czyli to cierpienie Chrystusa, jak dzisiaj pięknie powiedział w homilii, to największy wyraz miłości Boga, który wyraził się w krzyżu. Dla nas jest to trochę niezrozumiałe, ale nieśmy to i to jest nasze zadanie, pomocy Kościołowi w potrzebie, ocierać łzy Boga tam, gdzie On płacze i przynosić tę nadzieję, którą Chrystus nam daje.
Danke, alles Gute für das, was ihr tut und danke an eure Spender in Polen und alle Wohltäter.
Dziękujemy za to, co czynicie i dziękujemy wszystkim dobrodziejom w Polsce i nieśmy ten ducha nadziei wszędzie tam, gdzie on jest potrzebny. Szanowni Państwo, dzięki Waszemu wsparciu realizujemy różne projekty, od pastoralnych po humanitarne. To dzięki jednemu z naszych dobrodziejów, panu Markowi Małeckiemu, dostarczyliśmy osiemset ton mąki dla Libanu. W tych najtrudniejszych miejscach, w najtrudniejszym czasie mogliśmy podać kromkę chleba dzieciom w szkołach, w sierocińcach. Dziękujemy za to, że my możemy w waszym imieniu i dzięki wam pomagać.
Ten obraz mówi więcej niż tysiąc słów. Głód to nadal wielki problem wielu krajów świata.
Pomagamy w wielu miejscach na świecie. Czasami mamy wrażenie, że pewne miejsca, gdzie jest źle, gdzie jest wojna, stają się zapomniane. Tak nam mówili Syryjczycy, prosząc, abyśmy nie zapominali o nich. Tam trwa ponad trzynaście lat wojna. Również ta sytuacja syryjska wpłynęła na sytuację gospodarczą, polityczną i społeczną w Libanie. Ten kraj, który kiedyś był Szwajcarią Bliskiego Wschodu nazywany, dzisiaj przeżywa ogromne trudności.
Kiedy we wrześniu minionego roku wizytę w Libanie złożył ksiądz profesor Waldemar Cisło, na miejsce właśnie docierały pierwsze kontenery z mąką.
Ludziom nie starcza na podstawowe potrzeby typu chleb, ogrzewanie, prąd. Ten dramat Libańczyków chcemy wesprzeć naszą pomocą.
We thank them for their support because this shipment is very important for us during this uh, socio-economic uh, problem in Lebanon.
Dziękujemy za tę pomoc. Jest szczególnie potrzebna po wybuchach czwartego września i w obliczu wszechstronnego kryzysu gospodarczo-ekonomicznego.
And uh, after uh, the August fourth blast and the inflation and the economic crisis, it's very important what this association is doing for us.
Do Libanu trafiło osiemset ton mąki z polskiego zboża. Pozwoliła nam ona nakarmić głodnych między innymi w szkołach, sierocińcach czy obozach dla uchodźców.
Uh, first of all, I would like to thank uh, the Polish uh,
Po pierwsze chciałbym podziękować polskim dobroczyńcom niosącym pokój za wszystko, co dla nas robicie, ale szczególnie za mąkę, która trafiła do nas w bardzo trudnym, wrażliwym czasie.
to our local community in many projects, especially about now, came at a very sensitive and needed time.
Wszystko dzięki naszemu darczyńcy, panu Markowi Małeckiemu, prezesowi Solbetu.
Chcemy przekazać na ręce pana prezesa wyraz takiej materialnej wdzięczności, trochę ciężki, ale jest to święta rodzina wykonana z drewna oliwnego. Właśnie na ręce pana Marka przekazuję z tym trochę ciężki taki dar z podziękowaniem.
Damy radę. Bardzo dziękuję, księże profesorze.
Papieskie Stowarzyszenie Pomoc Kościołowi w Potrzebie, między innymi dzięki takim sponsorom indywidualnym jak prezes Solbetu pan Marek Małecki, może już planować i realizować kolejne projekty w tych najbardziej potrzebujących rejonach świata.
Nie należy w ogóle pytać, czy warto pomagać. Należy pomagać i cieszyć się z tego, bo to jest najwyższa wartość, najwyższe szczęście, największa siła do dalszej pracy. My w tych zakładach możemy funkcjonować, możemy porządnie pracować i porządnie myśleć, jeżeli to ma wartość nie tylko na maszyny przeliczone, ale i na dobro dla ludzi. Dobro powszechnie się mówi, że wraca. Tak, bo jak się pomaga, to ci ludzie się bardzo cieszą. Jak się cieszą, to nie jest tak, że ta siła głosu i radości nie biegnie naokoło kuli ziemskiej. Biegnie i do nas dociera. W związku z tym my sami możemy czynić jeszcze więcej dobra, ale mamy satysfakcję spokojnego snu, spokojnej radości, a da Bóg, że może nawet będziemy z uśmiechem umierali.
Szanowni Państwo, jest takie powiedzenie, które mówi, że podzielony smutek jest połową smutku, a podzielona radość jest podwójną radością. Także kontynuując słowa pana prezesa, można powiedzieć, warto pomagać, bo to dobro wraca i życzymy tego, żeby i w tej formie takiej błogosławieństwa Bożego, żeby się te zakłady rozwijały, bo jak wiemy, jest ich sporo w Polsce i z tego, cośmy podpytali, to idzie dobrze. Oby Pan Bóg błogosławił w tym wymiarze, a wtedy pewnie będzie łatwiej pomagać, a z drugiej strony, żeby ta postawa pana prezesa, bo wiemy, że jest wiele osób, czasami zastanawiają się, jak coś dobrego po sobie postawić, korzystała z tego dobrego przykładu.
Liban w ekonomicznej zapaści jest już od lat. W rodzinach brakuje pieniędzy, co ma związek z wysokim bezrobociem, potężną inflacją i kryzysem miejscowej waluty.
Szanowni Państwo, nasza piękna akcja S O S dla Ziemi Świętej polegająca na tym, że kupując wyroby z drewna oliwnego, dajemy chleb, dajemy możliwość przeżycia chrześcijanom Ziemi Świętej, pięknie się rozwija. W okresie Bożego Narodzenia kupowaliśmy szopki, teraz zachęcamy do pięknego prezentu na chociażby pierwszą komunię świętą, pudełko i piękny różaniec wykonany przez tamtejszych chrześcijan, a jednocześnie świadomość, że dając piękny prezent, dajemy kromkę chleba komuś, kto jej nie ma.
Sytuacja w Ziemi Świętej nadal jest bardzo trudna. Przez konflikt Izraela z Hamasem cierpią także mieszkający tu chrześcijanie. Dla wielu rodzin jedynym dochodem była sprzedaż wyrobów z drewna oliwnego. Teraz, gdy nie ma turystów, nie mają z czego żyć.
Until now, but uh, it has never been the same as this situation in the Holy Land, especially in Bethlehem, because everyone knows that in Bethlehem, mostly we are working with the tourists, and right now there is no nobody working with the tourists.
Każdy z nas może pomóc. Wystarczy wejść na stronę p k w p kropka org łamane przez sklep i kupić wybrany produkt z drewna oliwnego. To realne wsparcie dla chrześcijan z Ziemi Świętej, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji.
Jako chrześcijanie jesteśmy cały czas zaangażowani w taką wewnętrzną walkę o nadzieję dla obydwu narodów, o to szybkie zakończenie konfliktu, o rozpoczęcie platformy dialogu i porozumienia.
Na naszej stronie można kupić różańce, krzyże i inne wyroby, które w tym czasie mogą być idealnym prezentem na pierwszą komunię świętą. Zapraszamy na p k w p kropka org łamane przez sklep.
Szanowni Państwo, mamy wiele możliwości pomocy. Jedna, która jest możliwa dla wszystkich z nas, to modlitwa. Kardynał Pizzaballa, patriarcha łaciński Jerozolimy, zarówno w Jerozolimie na spotkaniu, jak i tutaj w Polsce, kiedy odwiedzał nasz kraj, prosił o jedno: módlcie się o pokój. Serdecznie zapraszam do wysłuchania tej rozmowy. Beatitude, welcome in Poland. A few weeks ago we met you in your home in Jerusalem.
Eminencjo, witamy w Polsce. Kilka tygodni temu widzieliśmy się w domu Eminencji w Jerozolimie.
What's changed from this time?
Czy coś się od tego czasu zmieniło?
Well, not many things change, honestly. Uh, the war is continuing. Uh, the negotiation seems to be stuck, but maybe there are uh, something is moving.
Szczerze mówiąc, niewiele się zmieniło. Wojna ciągle trwa, a negocjacje utknęły w martwym punkcie, choć może coś się w tej sprawie dzieje.
It's very difficult to understand. I think the situation remains a situation of conflict and, and uh, difficulty um, to understand how it will finish.
To jest wszystko bardzo trudne do zrozumienia. To, z czym mamy do czynienia, to sytuacja konfliktu, w której bardzo trudno zrozumieć, kiedy i jak się to wszystko skończy.
Beatitude, uh, your first uh, question to us, the journalists in Jerusalem, are you praying for the peace in Holy Land?
Pierwsze słowa, kiedy spotkaliśmy się w Jerozolimie, to było pytanie skierowane do nas. Czy modlicie się za pokój w Ziemi Świętej? Czy przesłanie zawarte w tym pytaniu jest ciągle aktualne?
The message is still actual?
Of course, it's actual. Uh, we pray for peace uh, because we are and uh, uh, we have to intercede prayer there to change the heart of those who make decisions.
Oczywiście, że jest aktualne. My się musimy modlić za pokój, ponieważ jesteśmy wierzącymi. Musimy być przekonani, że nasza modlitwa zmieni serca tych, którzy podejmują decyzje.
Beatitude, the last question, maybe a short message for Polish people
Na koniec chciałbym prosić o krótkie przesłanie dla nas Polaków, modlących się, wierzących.
Uh, one message for praying and
Co możecie robić, to oczywiście modlić się, wspierać społeczność chrześcijan nie tylko w Gazie, ale w całej Ziemi Świętej. Zrobić wszystko, żeby pokazać im, że nie są w tej sytuacji sami.
Thank you very much. Szanowni Państwo, dziękujemy za poświęconą uwagę i czas. Dla wielu chrześcijan jest niezmiernie ważne to, że ktoś o nich myśli, za nich się modli. To jest to przesłanie, z którym do Państwa idziemy. Zachęcam do pomocy. Wszyscy możemy się modlić, a ci, którzy mają taką potrzebę serca, mogą to również czynić poprzez wsparcie materialne. Za wszelkie dobro Państwu dziękujemy. My jesteśmy pomostem pomiędzy tymi, którzy mogą pomagać, mogą się modlić, a tymi, którzy cierpią. Szczęść Boże.